Cześć, dzisiaj mamy dla Was filmik z niekosmetycznymi ulubieńcami lutego. I może zacznę od tego, że luty miał 29 dni w tym roku.
Zacznij.
To się zdarza raz na 4 lata. Tak warto wspomnieć. Tak jakoś mi się przypomniało. Dobra, zacznę ja od filmów. Już miałam więcej czasu po sesji, mogłam sobie coś obejrzeć i wynotowałam sobie tutaj pierwszy film to Odważna. Film o kobiecie, która staje się odważna. Nie chcę Wam mówić po prostu, co się dzieje, ale po prostu film jest godny polecenia, bo kobieta, która traci nagle ukochanego, staje się odważna i po prostu no, dzieją się różne rzeczy dobre i ona właśnie staje się takim trochę jakimś supermanem, coś w tym stylu, tak mi się kojarzy.
W wersji kobiecej.
Musicie sobie to obejrzeć, bo bardzo fajny film, także Odważna polecam sobie zobaczyć. Drugie, co na pewno już słyszeliście, to Wilk z Wall Street. To już
To już trochę stary film.
to było dawno, to Odważne też było dawno, ale ja dopiero oglądałam, także no. To pewnie już słyszeliście, bardzo fajny film, podobał mi się, uśmiałam się. Następny film to 127 godzin i to jest film na faktach o takim chłopaku, który on gdzieś chodzi po jakimś kanionie, czy gdzieś i spada na niego kamień mu na rękę i on kilka dni siedzi z tym kamieniem i w końcu odcina sobie rękę.
Tak. Tak, to był w telewizji jakoś niedawno ten film i mi się też bardzo ten film podobał.
Tak, i właśnie ja nie obejrzałam i obejrzałam w internecie.
I go dwa razy widziałam.
Bardzo fajny, bardzo fajny. I kolejny to World War Z. Film o zombiakach. Także nie wiem, czy...
Nieźle.
Bardzo fajny. Tam chyba jest Brad Pitt. Możliwe. Także fajny film, on, ten właśnie facet, chyba Brad Pitt, z rodziną po prostu ucieka, później tam pomaga znaleźć właśnie, jak zwykle w takich filmach, pomaga znaleźć na to antidotum. Żeby zapobiec temu, żeby nie wszyscy nie pozjadali się. Tak. Dobra, przechodzimy do piosenek.
U mnie pierwsza piosenka to jest piosenka Where Are You Now? Tutaj piosenkę jest dwóch wykonawców. Jednym jest Justin Bieber, drugim w tym momencie nie pamiętam, ale oczywiście wszystko będziecie mieli na dole. Piosenka taka na czasie, taka popowa, taka taneczna. A druga to jest piosenka nasza ulubiona Flip It.
Tak.
Też nie pamiętam wykonawcy.
Snoop Dogg.
I ktoś jeszcze.
I ktoś jeszcze.
I jakaś pani. Piosenka też taka klubowa, taneczna.
To są dwie moje propozycje z miesiąca lutego.
A u mnie jest dość ciekawie, jeśli chodzi o piosenki, bo pierwsza piosenka, która wpada mi w ucho, to Wąs, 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 Cyber Mariana. Bardzo fajna piosenka.
Też słyszałam?
Druga to Jarecki Wspin. Może tego wykonawcy nie znacie, on jest bardziej związany z Grubsonem. Takie klimaty. O, i teledysk jest dość fajny, także zajrzyjcie sobie, teledysk jest dość śmieszny.
Nie znam.
O wspinaczkach ogólnie. Kolejna Tiësto i Oliver Heldens, nie wiem, czy dobrze zanotowałam, The Right Song. To jest piosenka taka właśnie elektroniczna i dedykuję ją mojej koleżance z pracy, powinna wiedzieć dlaczego. Także dedykuję Ci to. I kolejna, proszę się ze mnie nie śmiać, to Dawid Podsiadlo W dobrą stronę i ta piosenka po prostu, no, lubię sobie jej słuchać, ale to tylko na słuchawkach, żeby nikt nie wiedział, bo już...
No mnie akurat ona drażni, więc...
No. Także muszę słuchać sobie na słuchawkach. Co masz dalej, Agnieszko?
Ja mam dalej dyscyplinę sportu. Chociaż nie wiem, czy to nazwać można dyscypliną. Jest to Nordic walking, czyli chodzenie na kijkach. Zaraziła mnie tym mama. Chodziłam na początku na kijkach jej, teraz kupiłam sobie swoje. Jeszcze na swoich jakoś tak nie miałam okazji chodzić, ale ogólnie chodząc na kijkach jakoś tak mam wrażenie, że całe ciało pracuje, ręce tutaj tak samo pracują przy ruchu. I z tego co wiem, te kijki bardzo dobrze sprawdzają się w wędrówkach typu w góry.
Mhm.
Więc jakoś tak dla mnie to jest taka inna forma spędzania, tak wyjścia na dwór, bo jeżeli wychodzę tak pospacerować, to jakoś tak czasem mi się nie chce, czasem nie wiem, coś jest nie tak, a jak wezmę kijki, to jakoś tak bardziej się motywuję i jakoś tak wtedy inaczej idę i wiem, że robię coś dla swojej sylwetki, czy dla jakiegoś lepszego samopoczucia, czy dla kondycji. I drugą rzeczą, która się wiąże właśnie z aktywnością fizyczną, jest to aplikacja na telefon, jest to Sport Tracker. Kiedyś używałam Endomondo, ale jakoś tak nie sprawdzało mi się. Sport Tracker jest też pochodną czy podobną aplikacją do Endomondo, czyli ustawiacie sobie dyscyplinę sportu, jaką uprawiacie. To nie musi być zwykły spacer czy Nordic walking, może być to też, nie wiem w jaki sposób mierzy się pływanie, bo tam też
Dziwna sprawa.
można sobie ustawić pływanie, bo telefon trzeba mieć przy sobie, wiadomo, że to ściąga nam też z internetu GPS, czyli właśnie jak chodzimy gdzieś, łapie nam całą trasę, bo później jest cała trasa wyrysowana w tej aplikacji.
Trudno mi powiedzieć. Tak.
Liczone są kilometry, które przeszliśmy na przykład, czy średnią prędkość, czy też kalorie, które spaliliśmy. Bardzo fajna sprawa i tak czasami z ciekawości sobie ją włączam, jeżeli gdzieś dalej idę i tak z ciekawości chcę dowiedzieć się, ile przeszłam. Może to nie to, że chcę wiedzieć, ile spaliłam kalorii, bo to tak jakoś tak dla mnie mniej jest ważne, ale ile na przykład przeszłam danego dnia, jeżeli mam jakiś taki dzień, w którym dużo chodzę. Więc u mnie to są te dwie rzeczy z aktywnością fizyczną związane.
I dalej, zapach miesiąca to jest, może tak sobie <laughs> zażartuję, mózg Egipcjanina, haha. Nie no, Egyptian, tak to się chyba czyta, Egyptian Musk. I to jest taki mózg, no mózg Egipcjanina z piramidą i tutaj jakiś, podejrzewam, że pan na wielbłądzie bierze sobie koło piramidy i zapach mi się kojarzy, zapomniałam sobie te zapachy wynotować, ale to jest, mi się kojarzy z takim orientalnym właśnie, jakbym poszła w Egipcie na targ taki, to bym tam czuła.
Tak, to już czuć nawet jak tutaj siedzę. Trochę z piachem, trochę z imbirem, jakoś tak mi się kojarzy, też imbir tutaj wyczuwam.
Tak. Imbir, jakieś piżmo pewnie, bo to piżmo tak pachną.
Taki intensywny, dość taki właśnie orientalny.
Tak, orientalny, ale nie taki strasznie. I to już jest, by było na tyle, ale coś jeszcze się pojawiło, a mianowicie nasz wspólny Instagram i to jest agaanna2.
Tak.
Oczywiście macie już teraz na dole, w tych wszystkich social mediach, tam na dole jest właśnie odnotowany Instagram. I taki nasz...
Bardzo serdecznie zapraszamy na Was go.
Tak, także zapraszamy. I co? Ja szaleję na punkcie tego Instagramu. Może jestem troszeczkę jeszcze byłam zacofana do ostatniego miesiąca, bo nie miałam internetu w telefonie. Ale teraz nagminnie, kiedy mam czas i się nudzę, powiedzmy, nawet na wykładach, co no nie powinnam może tego mówić głośno, no to przeglądam Instagram, tam jest dużo inspiracji i także no wszystko można sobie zobaczyć, pisać hashtag, nie wiem, obiad i już mam jakieś inspiracje.
Tak.
Także makijaż, także super.
Tak, jest bardzo dużo też pomysłów.
Także zapraszamy Was na naszego Instagrama.
Jeżeli macie Instagramy, zapraszamy Was do nas. Będziecie też na bieżąco wiedzieć, oprócz tego, co się dzieje w filmikach czy na vlogach, będziecie też wiedzieć, co się dzieje u nas, tak.
Co my robimy? Tak.
I tyle.
Tak, wszystko.
No i dziękujemy Wam za oglądanie. Tak jak mówiłyśmy, zapraszamy Was do na nasz Instagram, na nasz fanpage, też na naszego bloga. No i do następnego filmiku.
Pa!